Witam. Pierwszy chemfiz, pierwszą klasę chemiczną, fizyczną. Przed chwilą robiłem lekcję dla drugiej klasy, teraz dla Was. Muszę się sprężać, bo najprawdopodobniej we wtorek wieczorem nie będę miał czasu na kręcenie filmu, więc muszę jak najwięcej teraz, dzisiaj i jutro. Jutro, no bo ja kręcę wieczorem przed umieszczeniem go w internecie, czyli dzisiaj jest taka niedzielny wieczór tak naprawdę. I w poniedziałkowy wieczór, a we wtorkowy wieczór przed radą klasyfikacyjną klas maturalnych czasu nie będzie na zabawę, czyli na kręcenie jakichś filmów, chyba że może, ale wątpię. Na szczęście w kilku klasach mam powtórzenie wiadomości, więc zadania są, więc troszeczkę jest inaczej. Ale u Was trzeba zrobić kontynuowaną lekcję. Więc co dzisiaj? Ostatnio mówiliśmy o... Dzisiaj taki krótki temat na szczęście lekcyjny, ale dzisiaj o czym mówiliśmy ostatnio? O ruchach jednostajnie przyspieszonym, prostoliniowym, tak? Zresztą ogólnie mówimy na razie o ruchach prostoliniowych. No właśnie, ruch jednostajnie przyspieszony, więc na czym ten ruch polega? Pamiętacie, przyspieszenie jest stałe, prędkość zmienia się równomiernie z czasem. Były te dwa wzory wyprowadzone, tak, na równania ruchu, czyli na drogę i na prędkość. No dobrze. No to było to jedno. A teraz jak będzie wyglądać pewien przykład takiego ruchu, czyli swobodny spadek ciała. Na czym polega swobodny spadek ciała? No bo muszą być spełnione dwa warunki, czyli warunek pierwszy, prędkość początkowa musi być równa 0, tak? Ciało ma być spadać, a nie być rzucone z jakąś prędkością. I drugi warunek, poza siłą ciężkości nic innego na ten ruch nie wpływa, czyli żadnych oporów. Tak. No dobrze, skoro nie ma żadnych oporów, to znaczy, że pomijamy opory powietrza, tarcie. Zresztą to nie, to jest kinematyka cały czas, nie? Ale można byłoby to też ewentualnie potem uwzględnić. Nie, ale swobodny spadek, prędkość początkowa zerowa i żadnych sił poza siłą ciężkości. A wtedy przy okazji widać, że przyspieszenie, które ciało spada, jest równe przyspieszeniu grawitacyjnemu. Tak? Dlatego zamiast A możemy wpisać dzięki temu G, druga zasada dynamiki, może A to jest F przez M, jak pamiętacie. Tak? Skoro pod F mogę postawić siłę ciężkości M razy G, to M razy G podzielić przez M, M się skraca, wychodzi A równa się G. To tak, no właściwie mieliśmy, jakby nie było kinematyk w grawitacji na początku roku szkolnego, mieliśmy tak, zasady dynamiki Newtona, więc to nie jest czegoś, czego zupełnie być przecież nie było, tak? To, że mamy rozszerzenie, nie oznacza, że nagle zapomnieliśmy to, co było.
No właśnie, czyli A równa się G, tak? To można byłoby nawet sobie zanotować i zapisać, ale tak druga zasada dynamiki nam to podpowiada. No dobrze. No to załóżmy, że mamy ciało na wysokości jakiejś H0 i prędkość początkowa 0, tak? I pytanie, z jaką prędkością ciało uderzy w powierzchnię Ziemi, jak długo będzie leciało. No i może jakieś równanko się tutaj też znalazłoby. Skoro równanie bym chciał, no to trzeba wprowadzić układ odniesienia. Oczywiście jednowymiarowy, bo to jest ruch prostoliniowy. No i oczywiście oś, my zakładamy zasadę, że oś rosnąca jest w górę. Jeżeli ktoś chce odwrotnie, proszę bardzo. No ale ja zrobię tak jak do tej pory, czyli x jest w górę. Można byłoby używać y, tak? Najczęściej x jest w poziomie, y w pionie, ale w karcie wzorów gdziekolwiek tam jest wszędzie x jest, tak? Przy ruchu drgającym i fal bym chciał używać x, y, ale w karcie wzorów też tam używają wszędzie x-ów, więc niestety to tam troszeczkę to przeszkadza. Tutaj nie przeszkadza na krawniczym. Jak będziemy mieli rzuty poziomy i ukośne, no to wtedy wprowadzę x i wprowadzę y, tak? A teraz tylko mam jedną oś x i wystarczy. To możemy sobie zawsze osie obracać, nie? Układ współrzędny może być obracany. No dobrze. No to H0 początkowe, to jest jakaś nasze x0 z tych wcześniejszych wzorów, które mieliśmy, tak? Początkowa wysokość to jest początkowe położenie na osi, tak? Położona wysokość, czyli położenie jakieś na osi jest początkowe. Ciało będzie spadać. Czyli co się będzie działo z położeniem ciała? Będzie zmniejszać się, tak? Więc nasze x od t położenie w czasie to jest położenie początkowe plus minus przebyta droga. W tym przypadku będzie minus, tak? Bo oś jest do góry, położenie nasze będzie x maleć. Minus przebyta droga będzie. A co postawię pod drogę? No, pod drogiem podstawię, tu mam pod spodem. S V0t plus 1 druga AT kwadrat. Gdzie V0 nie ma, swobodny spadek, czyli mamy 1 drugą AT kwadrat, czyli 1 drugą GT kwadrat, tak? Bo A to jest G. No i jak podstawię 1 drugą GT kwadrat pod S tutaj, bo mam wtedy wzór na x od t, x0 minus 1 druga GT kwadrat, a to pod x to jest to samo co h, h0 minus 1 druga GT kwadrat. Czyli równanie kwadratowe nam się pojawiło tutaj, gdzie mam współczynnik A, czyli 1 drugą G, mam współczynnik C bodajże, czyli H0. Aha, współczynnik A jest minus 1 druga G, tak? Współczynnik C H0, no i współczynnik B zerowy, nie? Bo nie ma tego czynnika z samym czasem, z samym T, bez kwadratu. Czyli równanie, czyli ta funkcja x od t wyglądałaby w tym momencie w ten sposób. Parabola z ramionami w dół. Oczywiście mnie nie interesuje ramię po drugiej stronie, bo to nie jest twór matematyczny, to twór fizyczny, to co się działo wcześniej. Nas nie interesuje, tym bardziej, że może być to zupełnie inne. Tak, rzecz jasna, nie związane z tym.
Więc nas interesuje fizyka zadania, tak? Więc mamy coś takiego. Tak wygląda równanie ruchu, równanie położenia ciała w zależności od czasu, tak? Czyli h0 minus 1 druga gt kwadrat, czyli jakbym chciał, mógłbym wyznaczyć położenie w dowolnym momencie, czyli na przykład ciało spada z wysokości 100 metrów i podstawić pod t 1, 2, 3, 4 i wtedy mam x w dowolnym momencie mogę wyznaczyć. Tak, normalnie podstawiam, liczę na matematyce, jakąś tabelę bym zrobił. Tak. No dobrze, a teraz jeżeli bym zapytał teraz, a jak długo będzie spadać? Jak długo będzie spadać? Tak długo, aż to x osiągnie wartość 0. A spadnie do zera. Do zera spadnie, tak? Czyli x do zera i czas jakiś upłynie oczywiście, tak? Leciało. Oczywiście to jest x od t, tak? Ale leci w poziomie, tak? Przepraszam, w pionie. Tak. Więc pytanie, jak długo będzie spadać? No to mówię, to x musi być równe 0. Czyli 0 równa się h0 minus 1 druga gt kwadrat. Czyli 1 druga gt kwadrat równa się h0. Tak chyba napisałem. Tak. Razy 2 podzielić przez g. I wychodzi mi, że t kwadrat to jest 2h0 przez g. Czyli t to jest pierwiastek z 2h0 przez g. To jest czas swobodnego spadku. Tak? Pierwiastek z 2h0 przez g. No dobrze. No i jeszcze pytanie, z jaką prędkością ciało uderzy o grunt, czyli będzie na wysokości h równe 0. No to tutaj jest coś podobnego, czyli V0 to jest ruch jednostajnie przyspieszony, czyli V0 plus AT, czyli V0 oczywiście zerowe, czyli A to jest G, czyli po prostu V od T to się równa GT. Pod T mogę podstawić pierwiastek z 2H0 przez G razy to G. G wstawiam pod pierwiastek, czyli mam G kwadrat razy 2H0 przez G, jedno G się skraca, wychodzi pierwiastek z 2H0G. Albo ja lubię mówić 2GH. Tak najczęściej mówię. Tak, to jest prędkość uderzenia o powierzchnię. Prędkość uderzenia na powierzchni, tak? Prędkość całego, to jest prędkość, z jaką ciało uderza. Czyli czas lotu to jest pierwiastek z 2G, przepraszam, z 2H przez G, a prędkość uderzenia to jest pierwiastek z 2GH. Tak. No i ten wykres tutaj to jest oczywiście coś takiego, wartość prędkości rośnie, tak? Ale uwaga, jest to wykres wartości prędkości, bo z punktu widzenia formalnego prędkość w tym przypadku jest ujemna, no bo jako wektor, tak? Bo oś postawiliśmy do góry, a ciało leci w dół, tak? Przyspieszenie też jest zwrócone w dół, żeby było jasne, tak?
Skoro przyspieszenie jest zwrócone w dół, no to wektorowy zapis to wyglądałoby w ten sposób. V od t. V wektorowo byłoby równe minus gt, tak? G jako wektor. Wtedy byłoby z minusem, bo oś jest do góry rosnąca, a u nas leci ciało w dół, tak? No dobrze, to taki krótka lekcja. Czyli to jest wykres zależności wartości prędkości od czasu, a to wykres prędkości od czasu. Bo prędkość jest wektorowo na minusie, tak? Na mojej osi. A że wektor prędkości jest w dół zwrócony, przyspieszenie też jest zwrócone w dół. Wniosek, jest to ruch przyspieszony. Mają ten sam zwrot, przyspieszenie i prędkość, tak? Mając ten sam zwrot, poruszają się tak samo. To jest ruch przyspieszony, tak? I to taki przerywnik, jeżeli chodzi o ruchy przyspieszone, aczkolwiek teraz sobie pomyślałem, czy na pewno my mieliśmy ruch jednostajnie przyspieszony. <laughs> Muszę sprawdzić, poczekajcie, tutaj przerzucam w komputerze dla pierwszej C, ja już tutaj część filmów skasowałem, bo już nie chciałem. Mam hasło tylko przyspieszenie film, więc chyba jednak mówiliśmy ogólnie o ruchu przyspieszonym, o ruchu mającym przyspieszenie, ale nie było chyba konkretnie jeszcze chyba przyspieszonego czy opóźnionego, tak mi się wydaje. No ale zaczęliśmy przynajmniej od ruchu, od swobodnego spadku, tak? Czyli następna lekcja będzie ruch jednostajnie przyspieszony, potem jednostajnie opóźniony, następnie zrobimy sobie jakieś rzuty w pionie, no i będzie prawie połowa działu za nami, tak? Planowy dobrze byłoby faktycznie ten dział kinematyka w tym roku szkolnym, żeby mieć za sobą. Tak z reguły było. A może się uda nawet więcej, ale no zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Czyli do zobaczenia, zobaczymy się może nawet jeszcze jutro, jeszcze kolejną lekcję dla Was. To się okaże. Na razie. Powodzenia.